Wkrótce przy ulicy Franciszkańskiej rozlegnie się dźwięk dzwonów, ale jeszcze zanim dzwony, trzeba było wcześniej wybudować wieżę. Dlaczego ta wieża nie powstała w czasie budowy kościoła?
Zawsze to jest prozaiczny problem związany z pieniędzmi. Najpierw kościół trzeba było pobudować, klasztor, obiekt, a dopiero później dopełnić to w miarę możliwości finansowych wybudowaniem wieży kościelnej. Zamiar był taki, żeby wieża miała wysokość czterdzieści dwa i pół metra. W tej chwili ma trzydzieści osiem metrów, troszeczkę jest niższa ze względu na to, że zabrakło nam pieniędzy. Inna taka rzecz to wieża miała być troszeczkę grubsza, jeżeli chodzi o sam przekrój, ale też ze względu na brak finansowy, no troszeczkęśmy ją odchudzili.
Będą trzy dzwony. Jakie imiona będą nosić?
Największy dzwon półtonowy to jest dzwon świętego Franciszka, to jest dar od parafian. Drugi dzwon, dzwon trzystukilogramowy, to jest dzwon Matki Bożej Niepokalanej od naszego biskupa ordynariusza, on zafundował ten dzwon. I najmniejszy dzwon, dzwon świętego Kazimierza, jest to dzwon, który ufundowała prywatna rodzina z terenu naszej parafii. Dzwony w sumie kosztowały nas sto tysięcy plus cała automatyka, zainstalowanie następne sto tysięcy, więc w sumie to jest około dwieście tysięcy koszt całościowy.
Jakie plany na przyszłość, jeżeli chodzi o te sprawy techniczne wokół kościoła?
Wokół kościoła to już kończymy pracę. Teraz są sprawy związane z kościołem. Czyli musimy wejść do kościoła, czyli pojawi się ołtarz główny, ołtarz boczny, drogi krzyżowe, witraże, no ale też wszystko w miarę możliwości finansowych. Cały fronton ołtarzu ma być zagospodarowany albo mozaiką, albo malowidłami, albo graffiti. Myślę, że bardzo się zmieni. To też jest kwestia proboszcza, Myślę, że przyszłego już proboszcza, jaką będzie miał wizję, jaką koncepcję. Każda koncepcja musi być tutaj w naszym przypadku zakonników w jakiś sposób podejmowane, musi być jakiś dialog, też komunikacja z prowincjałem, czyli przełożonym zakonnym, ale i także biskupem miejscowym, który też jest gospodarzem kościoła. Z radą parafialną, radą ekonomiczną. To w pierwszej kolejności.